Z różnych stron docierają do nas informacje, że poniedziałkowy protest pod tytułem Blokada Wyszyńskiego spowoduje duże utrudnienia w ruchu, wręcz totalny paraliż komunikacyjny. Tymczasem jest to kompletna nieprawda. Takie opinie moim zdaniem pochodzą od osób lub mediów, które szukają jedynie sensacji. W rzeczywistości bowiem blokada Wyszyńskiego nie powinna spowodować większych utrudnień w ruchu. Samochody będą puszczane co pięć minut, a pojazdy ciężarowe nadjeżdżające ze strony Gdańska, czyli tiry, zostaną zatrzymane na specjalnie przygotowanym do tego parkingu w Osielsku. Także biorąc to pod uwagę oraz fakt, że na rondzie fordońskim działa sygnalizacja świetlna, która właśnie przepuszcza samochody co około pięć minut, ruch, ruch samochodowy podczas trwania blokady ulicy Wyszyńskiego powinien przebiegać niemal bez zakłóceń. Dlatego prosimy wszystkich o wyrozumiałość i przede wszystkim wsparcie dla takiej formy protestu. Bydgoszcz to jedno z ośmiu największych miast w Polsce, niestety z realną perspektywą na pozostanie jedynym dużym ośrodkiem bez dostępu do drogi ekspresowej czy autostrady. Odłożenie takich ważnych inwestycji na bliżej nieokreślony czas po dwa tysiące trzynastym roku spowoduje, że tracimy szansę na rozwój, a tą szansę trudno będzie nadrobić.